A jeśli próbujesz powstrzymać miłość dla własnego komfortu ego, wygody płytkich uczuć, bezkresnego oceanu próżności, a jeśli próbujesz powstrzymać miłość poprzez nakazy możnych świata, klękasz w ceglanych komnatach, pozbawiony serca intymności. A jeśli próbujesz powstrzymać miłość, machając sztandarami władzy, wyzwolenia szukasz naiwnie, w rozpaczliwym geście równości. A jeśli próbujesz powstrzymać miłość, rzucając słowami na oślep, myśli w błyskawice zamieniasz, paląc na popiół swe życzliwości. A jeśli próbujesz powstrzymać miłość, na klucz zamykając swe serce, wpadasz w studnię beznadziejności, w gwałtownym odruchu litości.